Na koniec, na zakończenie Mistrzostw Świata pokonujecie chińskie Tajpej. Jak podsumujesz to spotkanie?
Uważam, że było ono dosyć dobre. W sensie na początku tercji pierwszej to w sumie nie szło zbyt po naszej myśli, bo no w sumie dużo strzałów oddawałyśmy, ale jakoś, nie wiem, rzucały się i po prostu nawet nie mogłyśmy krążka umieścić w bramce. W drugiej tercji i trzeciej w sumie szło nam coraz lepiej i no szły jakoś te strzały, no i no padały po prostu.
Przy tak dużej liczbie oddawanych przez was strzałów e, nie irytowałyście się, że ciągle ten krążek nie może wpaść do bramki?
No strasznie się denerwowałyśmy właśnie, bo <laughs> no jak widać tutaj byki się rzucały na nas i na ten krążek w ogóle, więc nawet czasem nie mogłyśmy w ogóle strzał oddać. A jak już oddawałyśmy, to w nie albo po prostu, no.
Ym, kończycie turniej na drugim miejscu. To jest chyba, patrząc po całokształcie tej imprezy, taki uczciwy wynik. Duńki faktycznie zasłużył na, na awans, a wy z kolei gdzieś tam za nimi się, się plasujecie.
No uważam, że no, z Danią mogłyśmy wygrać, ale no niestety od pierwszej tercji musiałyśmy jakoś, no, po prostu nie wyszło. No i uważam, że drugie miejsce jest dobre, ale no mogło być lepiej.
Hmm? Odbierasz to jako sukces, te drugie miejsce?
Jeszcze raz?
Czy to drugie miejsce, ten srebrny medal odbierasz jako sukces?
Uważam, że tak.
Mhm. Jak myślisz, jak doświadczenie z tego turnieju wpłynie na twoją grę w klubie, czy, czy potem w kolejnych turniejach reprezentacyjnych?
Uważam, że ten turniej dał mi dużo doświadczenia i no myślę, że będzie po prostu teraz coraz lepiej i po prostu na spokoju i wszystko będzie dobrze.